Halo, halo, witam was, drodzy, w dzisiejszym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie, tak jak widzicie po tytule, porozmawiamy sobie na temat nowej marcowej ekipy Fortnite. A jeżeli to ty, widzu, jesteś na tym kanale, to oczywiście nie zapomnij zostawienia subskrypcji z dzwonkiem, być na bieżąco. Jeżeli film ci się spodobał, to oczywiście też nie zapomnij zostawienia łapki w górę. Możesz również wbić na mój serwer Discord, do którego link znajdziesz w opisie. Oraz przypominam i zachęcam was, moi drodzy, do wpisywania unikalnego kodu w sklepie, czyli oczywiście EIP-KALIX. Teraz na ekranie oczywiście widzicie parę ostatnich wspierających, którzy pochwalili się swoimi zakupami z kodem. A jeżeli to ty, widzu, chcesz się tutaj znaleźć, to oczywiście wbijaj na Discorda, tam na specjalnym kanale zakupy z kodem, wyślij screen, kupisz coś to kodzik. A ja, moi drodzy, już nie przedłużam i zapraszam was do dalszego oglądania. Nie mamy żadnych wątpliwości odnośnie nowej ekipy Fortnite. Wczorajszego dnia leakerzy odkryli nową ekipę Fortnite, oczywiście na marzec. I oczywiście, moi drodzy, wraz z odkryciem tych przedmiotów dowiedzieliśmy się po prostu, co będzie się znajdowało w nowej ekipie Fortnite. Oczywiście mowa jest tutaj o skinie, plecaku, zbieraku oraz malowaniu na broń. Warto, moi drodzy, tutaj zaznaczyć, że obecna ekipa Fortnite, czyli oczywiście pakiet V, zniknie wraz z wprowadzeniem nowej ekipy. Więc jeżeli jeszcze nadal nie posiadacie pakietu V, a chcielibyście go sobie zakupić, to macie, moi drodzy, na to niecały tydzień, więc polecam się śpieszyć. A jeżeli chodzi o nową ekipę Fortnite, to teraz na ekranie widzicie krótką prezentację skinów w szafce. Dodatkowo, moi drodzy, warto tutaj zaznaczyć, że posiadacze ekipy Fortnite, którzy po prostu zapłacą za marzec, dostaną dodatkowe 1000 fałdolców. Jeżeli, moi drodzy, chodzi natomiast o moje zdanie na temat tych przedmiotów, to muszę przyznać, że naprawdę są mega fajne. Prawdopodobnie nowe ekipy sobie zakupię, a najbardziej, moi drodzy, podoba mi się zbieracz oraz malowanie. Skin też nie jest niczego sobie, plecak już jest troszeczkę słabszy, ale myślę, że prawdopodobnie i tak sobie tę ekipkę oczywiście zakupię. A więc, moi drodzy, to było już wszystko w dzisiejszym filmie. W komentarzu możecie oczywiście napisać, co sądzicie o nowej ekipie Fortnite. A ja, moi drodzy, przypominam wam oczywiście o zostawieniu subskrypcji z dzwonkiem na tym kanale, być na bieżąco. Ponadto, jeżeli film wam się spodobał, to możecie oczywiście zostawić łapeczkę w górę. Możecie również wbić na mój serwer Discord, do którego link macie w opisie. Oraz przypominam i zachęcam was do wpisywania unikalnego kodu w sklepie Fortnite, czyli oczywiście EIP-KALIX. Wszystkim wspierającym mega dziękuję, to bardzo pomaga w rozwoju kanału. A ja, moi drodzy, już nie przedłużam, widzimy się w kolejnym filmie. Więc do następnego, na razie, no i siema.